No siema, tutaj pięciu piłkarzy, którzy nie mają złotej piłki i bez dalszego przedłużenia siedem like, po, pod, podnosimy próg do siedmiu, siedem lajków i już jutro kolejny part, już jedenasty i kończymy przy piętnastym jakby co, żeby no nie trwała ta seria nieskończoność i też ci piłkarze tacy sławniejsi, lepsi się kończą. I lecimy z numerem pięć. Lecimy z defensywnym po-, po-, piłkarzem Roberto Carlos, który był wybitnym lewym obrońcą, czasami, czasami nawet i to prawym obrońcą. Był niesamowity, ale no też nie wygrał nigdy złotej piłki. No, mm, dużo osób powie pewnie, że nie zasłużył, ale no musi być na tym rankingu, bo był naprawdę wybitnym piłkarzem i jakiś, jakąś szansę na złotą piłkę miał, mimo że był defensywnym piłkarzem. Numer cztery. Odegaard jest czwartym piłkarzem, może jeszcze ma jakąś szansę na wygranie tej złotej piłki. Małą, ale ma, bo wiekowo też nie jest w tej czołówce, co zazwyczaj wygrywają złote piłki, choć są czasami wyjątki, nie mówię, że nie. Nie, nie jest za stary jeszcze, trzeba pamiętać, żeby wygrać tą piłkę, ale też forma nie jest na tyle dobra, żeby gra, żeby być tym piłkarzem do złotej piłki. Plus Arsenal no, nie radzi sobie jakoś wybitnie, poza teraz tym, że jest na pierwszym miejscu w Premier League. Zawsze drugie, więc to jest dopiero początek sezonu, więc jeszcze na drugim wylądują jakby co. No i numer trzy to jest Ibarbo, numerem trzecim jest Ibarbo, niesamowity lewy, czasami środkowy napastnik, czasami lewy skrzydłowy, to zależało tam od formacji, zazwyczaj jak grał na napadzie, jak dobrze pamiętam, to zawsze napad, zawsze napad i bardziej na jako napastnik, jako dziewiątka, ale no też niesamowity piłkarz, który też nigdy nie wygrał tej piłki, prawdopodobnie no przez to, że jakoś mega też wybitnie nigdy nie grał na tyle, żeby być tą złotą piłkę, chociaż no z Kolumbią też dobrze sobie nie radził, no tam nie, chyba w miarę, w miarę sobie radził, powiedzmy, dobra. Numer dwa. Kolejnym piłkarzem jest to Koke, który no naprawdę jest, można powiedzieć, mini lub no nie dla niektórych może legendą yy, Atletico Madryt. No nigdy nie wygrał, no prawdopodobnie przez właśnie Atletico Madryt, druży-, tą drużyna no nigdy nie wygrała Ligi Mistrzów, też jakoś wybitnie nie grała na europejskim poziomie tak, żeby zdobyć jakieś europejskie trofeum, chociaż była kilka razy blisko. Yy, no w ostatnich latach no kiepsko. Numer jeden. No i jedynką jest tutaj nasz Polak Alex Smolarek, który no był niesamowitym napastnikiem. Niesamowity, na, na pewno, na pewno był doceniany w Niemczech ten napastnik. No Bundesliga go uwielbiała, no chociaż wtedy jeszcze nie nazywała chyba jeszcze Bundesligą, ale był uwielbiany w tej lidze, no i można powiedzieć, że mini legenda tej ligi całej. No niesamowity grajek, dla Polski też dużo zrobił, więc może no był wybitny po prostu. No jak mówiłem, siedem lajków, no i lecimy już jutro z kolejną częścią, bo coraz szybciej wbijacie to i naprawdę w ostatnim parcie będę miał was na takie propozycje, ale to zobaczycie to dopiero przy piętnastym parcie. Dziękuję za oglądanie, elo.